Zakład Ubezpieczeń Społecznych był jedną z głównych publicznych instytucji odpowiedzialnych za przygotowanie też założeń do tarczy, potem jej realizację. Łącznie zrealizowaliśmy ponad 6,5 miliona wniosków. Udzieliliśmy wsparcia w różnych formach na ponad 25 miliardów złotych. To były świadczenia zasiłkowe, prawie 3,8 miliona za okres tych 3 miesięcy zasiłków różnego rodzaju, na kwotę ponad 4,5 miliarda złotych wypłaconych. Dodatkowy zasiłek opiekuńczy, 1 300 000 wniosków, łącznie z płatnikami składek wypłacony na kwotę 2 miliardów 200 milionów złotych. Kluczowe z punktu widzenia też bezpieczeństwa gospodarki działanie to jest zwolnienie z obowiązku opłacania składek przez 3 miesiące dla prawie 2 milionów płatników składek na 12,5 miliarda złotych. W tej drugiej fazie przeciwdziałania skutkom negatywnych pandemii wdrożyliśmy nowe projekty, to jest dodatek solidarnościowy. Złożonych wniosków przez 3 miesiące to jest 244 tysiące. Całkowicie zautomatyzowany sposób. Jeżeli wniosek był prawidłowo złożony, odpowiadał wymaganiom prawnym, to następnego dnia otrzymał uprawnione świadczenie. Na końcowej fazie realizujemy Polski Bon Turystyczny. Wykorzystaliśmy także ten udział w tym projekcie do tego, żeby upowszechnić też profil na platformie usług elektronicznych. Mamy w tej chwili ponad 6 milionów takich profili. Wykorzystamy go na przyszłość realizacji innych uprawnień. Nie zakończyła się jeszcze realizacja tarczy antykryzysowej. 20 września rozpoczynamy wielki projekt, to jest uregulowania sytuacji płatników składek, jeżeli chodzi o nadpłaty. Zaproponowaliśmy zmianę regulacji prawnej, która została uchwalona i w tej chwili 20 września dla prawie 800 tysięcy płatników składek na kwotę 600 milionów złotych wyrównamy tą sytuację, czyli zwrócimy im te nadpłaty. To jest przykład naszego naprawdę odpowiedzialnego działania. To był całkowicie nasz projekt. Jest procedowana tarcza 5. Ona jest adresowana głównie do branży turystycznej. W tej tarczy przewidziane mamy 3 rodzaje takich działań osłonowych. To są dwa rodzaje świadczeń postojowych. Pierwszy dla przewodników turystycznych i górskich. Drugie to jest w ogóle szerzej dla branży turystycznej, hotelarskiej, dodatkowe świadczenie postojowe. I trzeci rodzaj zwolnienia dla tych pracodawców w branży turystycznej, rozrywkowej. Koszt tego przedsięwzięcia to jest około 550 milionów złotych. Dokonaliśmy takiego też przełomu gigantycznego, jeżeli chodzi o EU, rząd, e-państwo. Tak dużo dostaliśmy zadań, tak zróżnicowanych, że ten dotychczasowy potencjał organizacyjny, technologiczny musiał się zmienić, musiał się unowocześnić. Posiadamy całkiem bezpieczną, stabilną sytuację, dlatego że za okres tych zwolnień z obowiązku opłacania składek otrzymujemy pieniądze z Funduszu Przeciwdziałania Covidowego, którym zarządza Bank Gospodarstwa Krajowego, który dokładnie rekompensuje nam te składki, których nie pobraliśmy z tytułu zwolnienia. Podobnie jeżeli chodzi o te wypłaty dodatkowych świadczeń, otrzymujemy taką rekompensatę. W lipcu i w sierpniu widzimy, że mamy bardzo dobrą liczbę płatników składek, przekraczającą 2 miliony 700 tysięcy, a ubezpieczonych 15 milionów 300 tysięcy. Jest to stan porównywalny do tego z lipca czy sierpnia roku ubiegłego. Absolutnie Fundusz Ubezpieczeń Społecznych jest w stanie bezpiecznym. Regularnie wypłacamy wszystkie świadczenia. Płatnicy składek wrócili do swoich normalnych zobowiązań. No i przede wszystkim nie zmniejszyła się liczba tych legalnie ubezpieczonych, co jest bardzo pozytywnym takim sygnałem także na stabilizację sytuacji gospodarczej.